Kiedy jesteśmy blisko z Jezusem, to zauważamy, że niewielkie modły, pieśni czy gesty są nam potrzebne, tylko szczera, dobra rozmowa. To wtedy Jezus staje się naszym przyjacielem, wtedy jest nam najbliższy. On nie oczekuje pustego uwielbienia, On nie oczekuje wielkich słów. On oczekuje prawdziwej, dobrej relacji. A w takiej znajdziemy wszystko, i uśmiech, i łzy. Jednego razu będziemy wyznawać Mu miłość i pokładać w Nim zaufanie tylko po to, żeby zaraz załamywać się i wypłakiwać na Jego kolanie. Raz będziemy krzyczeć do Niego dlaczego. Innym razem będziemy ze wzruszeniem mówić dziękuję. Tak właśnie działa przyjaźń, tak właśnie wygląda prawdziwa, głęboka relacja. Jak uważasz, co Jezus sobie myśli, kiedy przychodzisz do Niego, roztrzęsiony, zły, zakochany, szczęśliwy, zapłakany, ufający, krzyczący, z miłością albo bezradnością? Myśli: tyś moja, tyś mój, nie znowu ona. Nie przesadza. Nie ileż można to samo, moja i mój. Tylko to. Dla Niego to, że przychodzisz ze wszystkim jak do kogoś najbliższego, to wielki wyraz zaufania i miłości. Patrzy na ciebie i mówi: to jest prawdziwa dusza, nie umie udawać nawet w modlitwie, siląc się na wielkie słowa, tylko mówi wszystko, co jest w jej sercu i duszy. I to jest moja największa radość. Bo nie przyszedłem po idealnych, przyszedłem po prawdziwych i wiernych. Jego serce nie ma granic, Jego miłosierdzie nie ma końca, Jego wybaczenie jest bezterminowe, nawet gdybyśmy popełniali i po 100 razy ten sam błąd. Ale póki próbujemy, póki przychodzimy do Niego, póki rozmawiamy, włączamy Go w nasze życie, to to wystarcza. Jak mówiła S.W. Teresa z Awili, Jezusa można znaleźć nawet między garnkami w kuchni, bo On nie jest gdzieś w oddali, On nie jest tylko w kościele, On jest zawsze obok nas i bardzo lubi spędzać z nami czas. Chce być włączany w nasze życie, chce, żebyśmy je z Nim dzielili, nawet jeśli przybiera to czasem humorystyczny obrót, gdy na przykład S.W. Teresa po tym, jak jej osiołek się potknął i spadła w błoto, powiedziała: jeśli tak traktujesz swoich przyjaciół, nic dziwnego, że masz ich tak niewielu. Tak więc jeśli raport twojego anioła stróża o twojej duszy wygląda jak jeden wielki chaos, bo tu Jezu powiedziała, że ci ufa, ale zaraz płakała i się załamywała, tam wyznawała ci miłość i cieszyła się twoją obecnością, a potem obrażała się na ciebie i miała pretensje. Tu klękała i dziękowała ci z pokorą za wszystko, a tam pytała się, czy widzisz, co się dzieje i dlaczego do tego dopuszczasz. To wiedz, że wszystko jest w porządku. TZN, że Jezus nie jest dla ciebie odległym bytem, tylko kimś jak najbardziej realnym, kimś, kto jest ci bliski i z kim rozmawiasz o wszystkim jak z najlepszym przyjacielem. Jezus nie patrzy na to jak na obrazę, On patrzy na to mówiąc: no i dobrze.
Przynajmniej przyszła do mnie zamiast uciekać. Nie na darmo tyle razy podkreślał, żebyśmy przychodzili do Niego jak dzieci. Ufni, otwarci, pełni wszelakich emocji jak do najlepszego przyjaciela. Nie mówił przyjdźcie idealnie, nieskalani, najlepsi. Mówił przyjdźcie utrudzeni, przyjdźcie zatopieni w grzechu, przyjdźcie do mnie wszyscy.